Tą flaszkę.
Proszę bardzo.
Się ubrali?
Raz, dwa, trzy.
Raz, raz, raz.
Witamy bardzo serdecznie. Dobry wieczór.
O, dla mnie też będzie statyw.
Nie, zostaw, to nie jest potrzebne.
Nie?
Nie, dużo sprzętu, nic talentu, to zawsze później się gubimy. Nie wiemy, co robić. Proszę Państwa, no witamy Was bardzo serdecznie. Jest nam naprawdę niezmiernie miło tutaj.
Że możemy tutaj przed Państwem występować.
Tak, z tego co tutaj widzę, parę znajomych z twarzy tutaj na sali jest. Reszta trzeźwa widocznie, no trudno. Nie, my się cieszymy. Nie, jest okej, naprawdę. Jest naprawdę dużo ludzi, bardzo fajnie, bardzo fajnie, przyjemnie.
Cieszymy się, że możemy występować przed taką fantastyczną publicznością.
Tak, tak. No, można by powiedzieć taką publicznością zacną.
Ja bym zaryzykował nawet stwierdzenia, że taką dworską publicznością.
No większość z dworu, to tak. To rzeczywiście, no dworska, ale nie, jest bardzo fajnie, miło, przyjemnie, tak, tak, no.
A na dworze zimno, oj zimno na tym dworze.
A, słuchaj, w końcu pierwszy dzień wiosny, prawda? A na dworze co? Mrozy. Mrozy, proszę Państwa, niesamowite mrozy.
Nie, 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 nie mrozy.
Jak nie? Mrozy?
Mrozu, taki artysta, raper.
Nie, nie. Mylisz ci się wszystko, jak zwykle, z Buku. To jest taki artysta, raper. On dzisiaj tu będzie nawet występował, ale nie Mrozu, z Buku.
No a co z Mrozem?
Z dziadkiem? Nie. A z tym...
Nie, no z tym raperem, no.
Nie no, jest, rzeczywiście, słyszałem, taki artysta jest jakiś Mrozu, ale on tylko w zimie występuje, bo on z mrozu na koncerty, wiesz, tylko wchodzi.
No słuchaj, no to kiedy występuje z Buku?
Z Buku cały rok, prawdopodobnie. A ten Mrozu to tylko z mrozu i w sumie zastanawiam się, czemu go nie było na tej giełdzie piosenki zimowej, nie, naszej, bo to było przecież mrozy, nie?
A wiesz czemu? Ja wiem, czemu go nie było, bo wtedy była odwilż.
No. Aha, no tak.
Ale dlaczego z Buka nie było?
No tego nie wiem. No ale zostawmy tych raperów. Proszę Państwa, my generalnie z raperami i z tą sztuką mamy niewiele wspólnego.
Ogólnie można powiedzieć, że z rapem mamy tyle wspólnego, że raz do roku w samochodzie w kołach zakładamy łańcuchy.
Tak. Zimą, zimą.
Zimą zdecydowanie.
Tak, zimą do samochodu. Wytłumacz, bo Państwo mogą źle zrozumieć na przykład tę sytuację.
To cały rok na lędzik jeździ.
Nie, generalnie tak, taka prawda, z kulturą, rapem i tak dalej mamy niewiele wspólnego. Z kulturą ostatnio mieliśmy tyle wspólnego, żeśmy tu koło Kochanowskiego przechodzili, także to by było tyle.
Ale już może nie poruszaj tego tematu, bo...
Nie, dokładnie, dokładnie, to nie ma co tutaj. Byśmy chcieli jednak z Państwem złapać taki trochę lepszy kontakt, bo tak czujemy taki lekki tutaj brak zrozumienia, brak
Tak.
Pomachamy im?
kontaktu.
Wyczuwamy tutaj taką pewną granicę, a chcielibyśmy spełnić życzenie Michała Wiśniewskiego, który kiedyś śpiewał Keine Grenzen.
Tak jest, tak jest. Ja widzę nawet tą... Ona tu jest ta granica, widzisz ją? Ona tu się ciągnie, patrz jaka to jest granica.
Ale... Tak, tak, tak. I właśnie Michał Wiśniewski śpiewał Keine Grenze i Keine Fale.
Tak, fale, o, fale, widzisz, dobrze, to zróbmy falę, proszę Państwa. Czemu nie? Zróbmy falę, żeby...
Ale jaką argentyńską?
Meksykańską falę, argentyńską to wiesz, kto z Argentyny teraz jest, nie?
No kto? Maradona.
Jaki Maradona. Messi, wiadomo, nie?
Nie, żaden Messi.
Robimy...
Słuchaj, z Argentyny teraz jest papież Franciszek.
On jest z Asyżu, nie myl pojęć, chłopie. Franciszek. Robimy falę meksykańską, nie argentyńską. Proszę państwa, kojarzycie, co to jest fala meksykańska, co nie?
W sumie tak.
Szeregami mniej więcej. Pierwszy szereg do góry, drugi do góry, pierwszy na dół, trzeci do góry, drugi na dół, czwarty do góry, trzeci na dół i tak jedziemy od...
Ale słuchaj, ale co robimy, kiedy fala dojdzie tutaj do końca?
No to tak samo, to jedziemy dalej, to wiesz, to jest ta granica, którą też chcemy.
No ale to trzeba wytłumaczyć, bo wiesz, ci by skończyli, a tu widzę gościu by siedział i...
No to jeżeli... Nie, gościu jest w miarę kumaty. Jeżeli tu siadamy, to tu jedziemy do góry. Robimy falę meksykańską. Uwaga, na mój znak fala jedziemy od lewa do prawa.
A właśnie, ale czemu od lewa?
Czemu od lewa? W Opolu przeważnie rządziła lewica, także to ma jakieś uzasadnienie. Także uwaga, jedziemy, fala, hop! O Jezus Maria.
Jakby w wojsku widzieli taką falę.
Naprawdę, nie, słuchajcie, nie wygłupiajcie się, nie, nie, to...
Dajcie spokój, no chyba jesteście trochę bardziej sprawni.
Nie, nie, jeszcze raz.
Damy jeszcze jedną szansę.
Powtórzmy tą falę, powtórzmy tą falę, jak na stadionie. 90. rok Mistrzostwa Świata, proszę państwa, fala meksykańska, jeszcze raz, hop! No, ja, to jest fala, to...
O, już zdecydowanie lepiej.
Tak, to, brawa, brawa dla was, tak, to są... Ale proszę państwa, nie, dalej jest ta granica. Ja czuję dalej tą granicę, ona...
Jednak ta fala, nie pokonaliśmy tej fali i tej granicy.
Nie, ona jest tu na końcu tej estrady, ta granica. To jest jak ta granica, jak na Nysy Łużyckiej.
Mówisz jak na Nysy Łużyckiej, tak?
Tak, to, tak.
To czekaj, to skoro tu jest Nysa Łużycka, to tu jest Polska, a tam są...
Tak, tak. Tak. No, tam są właśnie, pokazałeś, co tam jest.
Guten Abend.
<laughs> Nic takiego, nie chcemy, żeby tam też była Polska, słuchaj. Inny test mamy, dla panów. Dla panów tutaj mamy test integracyjny, integrujący. My się zawsze tak integrujemy z panami na początek.
Uwaga, uwaga, panowie, będzie do was takie pytanie, ale prosimy o szczere odpowiedzi.
Szczere odpowiedź. Uwaga, wszyscy panowie tutaj na koncercie, uwaga. Który z was nie zdradza swojej narzeczonej bądź dziewczyny? Ręka w górę!
<laughs> No, no, no.
Patrz, jeden, dwa, dwa tam z tyłu.
Jeden. Dwa.
Patrz.
Ja ci powiem, że palce jednej ręki wystarczą, żeby to policzyć.
I to nawet ręki stolarza, czyli wiadomo, nie? <laughs> Nie, słuchajcie. Coś niesamowitego. Dwie osoby.
Ludzie kochani, ja nie wiedziałem, że ci opolscy żacy są tacy liberalni, wyzwoleni.
Panowie, my... Otwarci by można powiedzieć. My żeśmy grali 2 tygodnie temu, tutaj niedaleko, w Opolu, w takiej auli. Wszyscy ręce w górę podnieśli, tak o!
Fakt, że wtedy graliśmy dla seminarium.
No. Ale nie. Nie.
Przemek, no dzisiaj nie ma...
Ale podnieśli wszyscy.
Podnieśli wszyscy.
Wszyscy.
Ja na przykład podniosłem z tego względu, że nie mam kogo zdradzać. <laughs> To jest też...
A właśnie, bo popatrz, bo może ktoś tutaj był, który też może nie ma kogo zdradzać.
No właśnie, powinien się wstrzymać od głosu, tak. Ale nie, to panów, to panów. Ale my z dziewczynami chcielibyśmy się też zintegrować. Oj, kiedyś mocno integrowaliśmy się z dziewczynami.
No, ja do dziś płacę alimenty.
Tak, nie chwal się. To nie ma co się chwalić, tak.
Ale czekaj, tobie też tam coś chcieli udowodnić.
Były poszlaki, ale nie udowodnili. <laughs> DNA się nie zgadzało.
Jednak dobrze zacierałeś ślady.
Tak, to były ślepaki tak zwane. Nie, nie żartujmy w ten sposób. Nie. No to nie ma co się śmiać.
Ale sugeruję, że strzela ślepakami?
To są dramaty ludzkie, Przemek. To są dramaty ludzkie.
To jest twój dramat, nie mój.
To jest mój też osobisty. Słuchajcie, kochane dziewczyny, chcemy się z wami zintegrować, ale to będzie test dla wszystkich.
Dla wszystkich, tak. Uwaga, uwaga, szanowne panie i wy również, mniej zacni panowie.
My to obserwujemy i sprawdzamy, jak wam idzie. Uwaga.
Uwaga, cały test będzie polegał na tym, że na mój sygnał, na mój znak wykonujecie moje polecenie.
Uwaga.
Uwaga, niech każdy weźmie lewą rękę i dotknie partnera po prawej stronie za lewe kolano.
<laughs>
Okej.
Patrz tą tu, jak kombinuje.
Która to jest lewa ręka?
Nie, okej, rozumiemy.
Kierunki świata?
Tak, północ, południe, zachód, wschód, tak.
Wschód, zachód, Polska, Niemcy.
Tak, nie, spokojnie, spokojnie, okej, nie wysilajcie się.
Byliśmy na to gotowi.
Mieliśmy kiedyś ten sam test w przedszkolu i wymyśliliśmy definicję po prostu, nie? Żeby było łatwiej.
Także
Definicja lewej ręki, bo widzę, że tu pani...
uwaga, słuchajcie, możecie się nauczyć raz na zawsze.
Tak, nauczcie się.
Lewa ręka to jest ta, której kciuk znajduje się po prawej stronie.
To jest chyba zrozumiałe, prawda? To nie jest jakieś tam bardzo wybitnie mądre. Myślę, że definicji prawej ręki nie muszę podawać.
Ale wiesz co?
Dla pewności, tak, ja spytam dla pewności, bo ja...
Ta pani, która się tak głośno śmiała, myślę, sprawdźmy może.
Tak, no, szanowna pani, definicja lewej ręki. Lewa ręka to jest ta, przy której kciuk znajduje się po prawej stronie, prawda? To jest oczywiste, logiczne, chyba z faktami nie będziemy dyskutować. Natomiast prawa ręka to jest ta, przy której kciuk znajduje się po... No, dlatego mówię, że spytam, nie? Nie, jeszcze raz, spokojnie, bez stresu, to nie ma się co stresować. Lewa ręka to jest ta, przy której kciuk znajduje się po prawej stronie, prawda? A prawa ręka to jest ta, przy której kciuk znajduje się po...
Lewej.
Oczywiście, że po lewej.
Wielkie brawa dla pani.
Brawa dla tej pani. Tak. Pani słusznie zauważyła, że po lewej, chociaż... No właśnie.
Nie do końca po lewej.
Nie do końca bym się z panią zgodził, no.
Chyba pani popełniła błąd.
Z faktami ja bym nie dyskutował, tym bardziej takimi, nie? Ale nie, trudno, pomylić się można, najważniejsze jest przyznać się do błędu, nie? Ta pani zrobiła, także... Nie, słuchajcie, jeszcze raz, jeszcze raz test integracyjny, integrujący. Uwaga!
Uwaga, uwaga wszyscy, na mój sygnał i na mój znak. Każdy swoją prawą ręką dotyka partnera po lewej stronie za prawe kolano.
Hop!
No, to już prawie, że wam wyszło.
Tu wyszło w pierwszym rządzie, ale tam drugi, trzeci już słabo. Nie, już nie ogarniają.
Drugi słabo, drugi słabo, tak. Od pierwszego widać, że emanuje ta siła, ta moc, tutaj jest ok.
W pierwszym rządzie jest porządek, ale potem...
Tak. Nie, słuchajcie, mamy naprawdę łatwy sposób, żeby to zapamiętać. Mamy wersję, jak mówiłem, dla przedszkolaków. Przemek teraz pokaże, ja wam mniej więcej będę tłumaczył, o co chodzi. Przemku, złap swoje kolana na krzyż rękami po prostu. Tak. No, ty, ale krzyż zrób ten katolicki, nie ateistyczny. Tu kąt prosty musi być.
Aha, czyli muszę bardziej kolana rozchylić.
Tak. Panie uważają z tym rozchylaniem, tak?
Szczególnie tam, bo widzę, że siedzi jakiś samiec alfa.
No tam jest samica beta chyba. Nie, tu ma być kąt prosty po prostu, to ma być krzyż jak na krakowskim przedmieściu ten, prawie że nie. Uważaj, żeby cię harcerze nie wynieśli zaraz. Nie. I teraz, proszę państwa, teraz łapiemy, tak każdy swoje kolanka, tak na krzyż, łapiemy, łapiemy, no, tylko mówię, krzyż katolicki, nie kąt prosty robimy, tak? I teraz jednym sprytnym ruchem ręki łapiemy kolanko najbliższego sąsiada, te zewnętrzne oczywiście. Hop! No. I właśnie wykonaliście to, co przed chwilą, czego nie umieliście wykonać. Że brawa dla was, brawa dla was, to jest naprawdę ciężka sztuka. Ja myślę, że dokonaliście niemożliwego, nie?
Można powiedzieć, że dokonali niemożliwego.
Ja myślę, że integracja przebiegła w miarę okej, w miarę sprawnie, także jesteśmy zintegrowani w jakimś tam stopniu, prawda? <laughs> Mniejszym bądź większym, tak?
Minimalnym, ale mimo wszystko.
Tak? Nie, słuchajcie, mamy dzisiaj dla was przygotowane dwa takie wykłady, jako że to jest impreza studencka, także no, te wykłady będą różniły się od tych takich normalnych, akademickich tym, że będą po prostu ciekawe, nie? Także, no tak, no, widzę, że macie inne zdanie na ten temat. Nie, no, może możecie się różnić, ale będą to dwa wykłady, jeden z matematyki zaawansowanej.
A drugi z języka obcego.
Tak, to jest po prostu studium języków obcych, też ciężki tam zawsze przedmiot, jakiś tam nam leży lub nie. Wytłumaczymy po prostu w dwóch wykładach krótkich tą całą historię.
To ja może teraz pójdę, przywitam profesora.
Udaj się właśnie przywitać profesora, bo profesora z dalekiego tutaj krańca naszego kraju żeśmy zaprosili. A ja Państwu powiem, że tak, nie wiem, na pewno Państwo też śledzicie te wydarzenia, które mają miejsce w telewizji, które podają wszelkie media. Kojarzycie historię, tu już Przemek wspomniał o papieżu w tamtym tygodniu, najważniejsze wydarzenie, prawda? Wybór wiadomo kogo, nie? Czerwone berety i tak dalej. Wybory, głosowanie, nie? W tej kaplicy sykstyńskiej, nie? Ja też właśnie się dziwię, czemu to się tam odbywa wszystko, nie? No ale to nie ma znaczenia, słuchajcie. Zwróćcie uwagę, w dniu wyborów, jaka akcja? Czy ktoś oglądał skoki narciarskie w dniu wyborów?
Odbywały się skoki narciarskie w fińskim Kuopio, słuchajcie. Pierwsza seria, Kamil Stoch, pierwsze miejsce, Daiki Ito, drugie miejsce, a taki kojarzycie Dmitrij Wasiliew, Rosjanin, gdzieś tam koło 10. miejsca, zawsze dobrze skakał. A tu cały czas z radia słyszę, że tam te wybory na gorąco cały czas trwają. No i słuchajcie, co się dzieje, druga seria. Wasiliew słaby skok, gdzieś tam druga dziesiątka, szybko narty na grzbiet i tak się jakoś tam wymknął. Rosjanin, zwróćcie uwagę, co się dzieje. Tam w Watykanie wybory. Daiki Ito utrzymał drugą pozycję i wchodzi Kamil Stoch. Pierwszy po pierwszej serii. Wchodzi na belkę, ja patrzę, a w dole ekranu, rozumiecie, transmisja na żywo z Watykanu. I tam czarny dym, jak sadza, ciśnie. Ja patrzę, nasz chłopak ma lecieć w takim dymie, nie? Kojarzycie historię? 10 kwietnia, nie? Rusek uciekł, dymu narobili i nasz ma lecieć. Całe szczęście, że w Kuopio nie było brzus, nie? To niektórzy tak mówili, nie? Później oczywiście tam nieprzyjemne żarty, nie? Że dlaczego na przykład w Watykanie nie grają w bilarda? Bo papa mobile. I takie, no, docinki w stronę papieża, że Franciszek bidny, że tak dalej. Słuchajcie, nie ma co. Tak, ci zrozumieli właśnie teraz, pozdrawiam. Nie, świetnie, wszystko jest ok. Ja już dostałem informację, że profesor jest, także zaprośmy go ogromnymi brawami profesora... Tak? Panie profesorze, jest pan już tutaj? O, jeszcze ma jakiś problem. A nie, już jest, a jest. Przyjechał do nas z daleka, z koniec pola, proszę państwa. To jest profesor Andrzej, przepraszam, jak pan ma na nazwisko?
Ściborski.
A, proszę, zapomniałem. Pan docent Ściborski przedstawi nam teraz...
Profesor Ściborski.
Przepraszam, zawsze mam z tym problem. Przedstawi nam pan teraz pokrótce zasadę, jaką właściwie zasadę? Matematyczną jakąś, tak?
Dzisiaj będzie wykład z matematyki stosowanej.
Aha, czyli praktyka.
Praktyka, bo człowiek najlepiej uczy się poprzez praktykę.
Poprzez praktykę, tak. Dobrze, to ja już pana zostawię z Żaka.
Młody człowieku, poproszę cię, ażebyś mi tą tablicę przesunął tutaj.
Tak? A, to proszę pani.
Ja wejdę tutaj do mojego gremium, żeby mnie lepiej słyszeli. Mam takie pytanie, czy tutaj wszystko widać na tablicy?
Musi być widać, bo to, proszę państwa, naprawdę cenny wykład.
Witam was, drodzy studenci, na wykładzie z matematyki zaawansowanej. W dniu dzisiejszym będziemy chcieli udowodnić twierdzenie matematyczne, które zapewne każdy z was już niejednokrotnie udowodnił w swoim życiu. A mianowicie, że ćwiartka na głowę to nic.
Dla wielu z was może wydawać się to błahostką, może się to wydawać niczym, ale tutaj jest głęboka matematyka. I tak jak głębokie były wasze kieliszki, kiedy spożywaliście tą ćwiartkę, tak teraz będziemy głęboko tego dowodzić. W tym momencie otworzę swojego markera. To robię teraz. Każdy dowód należy zacząć od zapisania tezy. Tezą naszego dowodu będzie, że ćwiartka, czyli 1/4 równa się 0. To jest teza. Podkreślimy sobie. A żeby udowodnić tą tezę, potrzebne będą nam pewne fakty z życia. A mianowicie, że 1 równa się 4/4. 1 równa się 4/4, a zatem idąc dalej tym tropem, 1/4 równa się 1 minus 3/4. Z tego to równania będziemy korzystać w dalszej fazie naszego wywodu. Mam nadzieję, że kontaktujecie, nadążacie. Nie jest to dla was zbyt trudne. To wydaje mi się proste, tak jak na przykład 2a2 dodać 2 równa się 6, albo inaczej zapisując 2 dodać 2 razy 2 równa się 8. Lewe strony równania mamy takie same, a zatem możemy prawe przyrównać, że 6 równa się 8. W tym momencie dzielimy to wszystko przez 2, otrzymujemy, że 3 równa się 4. Idąc dalej tym tropem, dzielmy to wszystko jeszcze poprzez 4 i otrzymujemy, że 3/4 równa się 4/4. A to nam daje, że 4/4 równa się 1. Zgadza się, tak? I w tym momencie podstawiamy to wszystko do tego równania, które sobie wcześniej wyprowadziliśmy i otrzymujemy, że 1/4 równa się 1 minus, zamiast 3/4 stawiamy 1 równa się 0, co było do udowodnienia. A zatem w ten prosty sposób dowiedliśmy pewnego twierdzenia, że ćwiartka na głowę to jest nic. Moi drodzy, pozwolicie, że zamknę marker. Nie będę już nic więcej pisał. Jednakże mam do was taką prośbę. Za tydzień będziemy udowadniać kolejne twierdzenie. Te twierdzenie będzie brzmiało 0,7 na 2 to jest nic. Przygotujcie się do niego. I radzę wam się przygotować również do kolejnego egzaminu, żebyście przestudiowali sami, czy aby na pewno ta ćwiartka na głowę to jest nic i czy nie wyrządza u was jakichś szkód. Dziękuję bardzo za wykład. W tym momencie poprosimy naszego przedstawiciela z Collegium Germanisticum, pana Józefa von Steinhofa.
Guten Abend.
Dobrze, nie
Ja.
Prosimy, panie Józefie. Ja, guten Abend.
Guten Abend.
Panie Józefie.
Ja, meine liebe Studentin und Studenten.
Studenten auch.
Auch Studenten auch, ja.
Panie Józefie, co pan zrobi dzisiaj?
Ja.
Co pan powie?
Ja <laughs> też bardzo dobrze mówię po polsku. Czy nie, ja chciałem po prostu przedstawić to, co zawsze mówię moim studentom w Polsce, jak zaczynają uczyć się języka Goethego, Schillera.
Schillera i Führera.
Tak.
Ale to właśnie to, co pan im mówi na samym początku tej drogi?
Ja przede wszystkim mówię, że język niemiecki jest prosty i precyzyjny. Bo niektórzy tam mówią, że jest długi, że tak ciężko nauczyć się tych długich wyrażeń i tak dalej. Nic bardziej mylnego.
To może właśnie jakieś przykłady.
Kochani, słuchajcie, pierwsza lepsza dziedzina życia, środowisko, przyroda, zwierzę, kangur. Po polsku kangur to jest kangur. Jest bez sensu, wiadomo, że kangur. A po niemiecku znacznie prościej i precyzyjniej. Zwierzę z torbą, czyli Beutelratten. Ale idźmy dalej. Gdy takiego kangura złapiemy, musimy go gdzieś zamknąć. Najlepiej zamknąć go w pojemniku koszu, który po niemiecku nazywa się Koffer. Wtedy taki pojemnik z zamkniętym w środku kangurem, to po niemiecku będzie Beutelrattenkoffer. Ale oczywiście kangur, jak człowiek, istota żywa, potrzebuje dostępu tlenu, powietrza. Dlatego najlepiej, gdy taki pojemnik jest przewiewny, zrobiony z plecionki, która po niemiecku nazywa się Lattengitter. Wtedy taki przewiewny, zrobiony z plecionki pojemnik z zamkniętym w środku kangurem, to po niemiecku jest Beutelratten Lattengittenkoffer. Ale to nie tylko te nauki przyrodnicze dają, właśnie pokazują, jak ten język niemiecki jest prosty. Także nauki antropologiczne, społeczne. Kiedyś była taka kultura Hotentotów, po niemiecku Hottentotten. Był dom, społeczność, była matka hotentocka. Jak łatwo się domyślić, Hottentotenmutter. Matka miała syna. Niestety ten syn trochę się jej nie udał, był głupi i się jąkał. Głupi jąkała to po niemiecku Stottertrottel. A hotentocka matka głupiego jąkającego się syna to Hottentotten Stottertrottelmutter. No ale w każdej społeczności, także wśród Hotentotów, znajduje się jakiś osobnik niegodziwy, morderca, zamachowiec, po niemiecku Attentater. Nie daj Bóg, jak zabije ten morderca akurat hotentocką matkę głupiego jąkającego się syna. Bo wtedy zabójca hotentockiej matki głupiego jąkającego się syna to po niemiecku jest Hottentotten Stotte Trottelmutter Attentater.
Ale Hotentoci to jest naprawdę waleczne plemię. Oni złapali tego mordercę, dzwonią na policję, mówią: no złapaliśmy mordercę, proszę przyjechać. Policja mówi: bardzo dobrze, przyjedziemy. Tylko do tego czasu, zanim my przyjedziemy, proszę go gdzieś przetrzymać, żeby nie uciekł. No, na pewno już część domyśla się, że najlepszy na przetrzymanie zabójcy hotentockiej matki głupiego, jąkającego się syna jest przewiewny, zrobiony z plecionki pojemnik na kangury. Wtedy zamknięty w takim przewiewnym, zrobionym z plecionki pojemniku na kangury zabójca hotentockiej matki głupiego, jąkającego się syna, to po niemiecku jest Hottentotten, Stotte, Trottelmutter, Beutel, Ratten, Latten, Gittenkoffer, Attentater. No myślę, że to wystarczy na początek.
Na sam początek myślę, że wystarczy.
Tak, tak. Słuchajcie, kochani, no takie wykłady z tą serią wykładów co tydzień w piątek w radiu można nas usłyszeć. Mówimy również bardzo ciekawe i podobne rzeczy, także zapraszamy.
Staramy się przeglądać nasze życie codzienne.
Życie codzienne prasy. Zapraszamy do wysłuchiwania nas, wsłuchiwania się w te brednie, które mówimy. A dzisiaj dziękujemy wam za uwagę bardzo serdecznie.